Hej, siemanko, z tej strony Yandero, oto kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Z góry przepraszam za głos, ale z lekka mnie choroba dopadła. Zanim przejdziemy do treści dzisiejszego materiału, to na kanale pojawiła się nowa seria od zera do Keystone Mastera. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział poczynań jedną z najgorszych klas w grze, to zapraszam do obejrzenia. Przypominam także o streamach w każdy czwartek o godzinie 17. Link do Twitcha w opisie pod filmem. Zacznijmy od drobnych zmian klasowych. Demon Hunter otrzyma buffy w specjalizacji Havoc z autoataków, Demon's Bite, Demon Blade oraz Fellblade będzie zadawał więcej obrażeń o 10%. Isolated Prey będzie zwiększał obrażenia Eye Beama o 30% zamiast 25%, jak trafi chociaż jeden target. W specjalizacji Vengeance obrażenia z umiejętności Shear oraz Fracture zostają również zwiększone o 10%, a Soul Carver o 20%. Dodatkowo Focused Cleave będzie od teraz zwiększał obrażenia Soul Cleave'a na wasz główny target o 40%, a nie 30%, a Soul Crush będzie nakładał debuffa Frailty na wasz główny target na 8 sekund. Druid Balance będzie generował mniej Astral Power z umiejętności Wrath o 2 punkty oraz właśnie ta umiejętność Wrath dostała nerfa w postaci redukcji obrażeń o 5%. Natomiast Solar Eclipse będzie zwiększał damage ze skilla Wrath o 40%, a nie 20% jak to było wcześniej. Generalnie wszystko się kręci wokół tego Wratha praktycznie. Soul of the Forest będzie zwiększał generowanie Astral Power ze skilla Wrath w trakcie Solar Eclipse o 60%, a nie 30%. Obrażenia Fiery Dragons zostały zwiększone o 25%, a Friend of the Fae będzie zwiększał Arcane oraz Nature Damage o 10% zamiast 8%. Feral będzie bił mniej z Rampant Ferocity oraz Tear Open Wounds. Restoration dostaje buffa do leczenia w postaci 2%. Holy Paladin będzie mniej leczył o 3% oraz obrażenia z Avenging Crusader, które były konwertowane w leczenie, zostały zmniejszone z 575% do 500. Healer Monki leczenie z umiejętności Essence Font zostało zwiększone o 15%. Subtlety Rogue dostaje buffa do obrażeń w postaci 4% i dostał tam pewne zmiany chyba w talentach. Jeżeli chodzi o PvP, to efektywność Budding Leaves u Restoration Druida zostaje zredukowane z 50% do 30%. Monk w healu dostanie zwiększone leczenie z Renewing Mists, natomiast leczenie głównego targetu z Vivify zostaje zredukowane o 10%. Rising Sun Kick dostaje nerfa do obrażeń o 20%, a Tiger Palm będzie miał zwiększony damage o 15% zamiast 30%. Blackout Kick również dostaje nerfa do obrażeń. Efektywność skilla Ancient Teachings zostaje zredukowana ze 150% do 120%. W zeszłym tygodniu wykopany został przedmiot Nashuro The Unbound Legacy, który rzekomo miałby być legendarnym itemem dla evokerów. Wygląda prawdziwie, więc myślę, że wkrótce przekonamy się, czy to prawda. W najnowszym patchu Raszageth na poziomie Mythic z Raid Vault of the Incarnates otrzymała nerfy i Absorb z umiejętności Storm Surge oraz Shattering Shroud został zredukowany o 25%. Na samym początku patcha 10.1 mogliśmy zrobić tylko 4 chaptery kampanii i Blizzard potwierdził, że bodajże 5 i 6 będzie możliwy do zrobienia już od jutrzejszego resetu. W item shopie pojawił się zestaw Guardian Pack, który kosztuje 8 euro. Kupując ten zestaw otrzymacie 3 kosmetyczne przedmioty w motywie Medivha, czyli staff z krukiem, kaptur na głowę oraz pelerynka. Itemy fajne, bardzo ładnie wyglądają w jakości HD i czas na kupno tego zestawu będziecie mieli do końca Maja. Jednakże, żebyście zaoszczędzili na pieniążkach, to Blizzard dał nawet anotację pod tym zestawem, że te przedmioty pojawią się w trading poście między wrześniem a końcówką grudnia tego roku. Do 4 czerwca możecie grać w Dragonflight bez dodatku. W sensie takim, że nie musicie mieć wykupionego dodatku Dragonflight, ale musicie mieć wykupiony abonament, aby móc zagrać. Nie będziecie mieli dostępu do całej zawartości dodatku, ale z tego co wiem, to będziecie mogli doświadczyć Dragon Ridingu, początku kampanii oraz pograć Dractyrem Evokerem. Bez dodatku maksymalny level, jaki będziecie mogli wbić, jest 60. Tak jak kiedyś mówiłem, będzie okazja na zdobycie, że tak nazwę, skina do naszego smoka, który będzie wyglądał dokładnie tak samo jak ten pierwszy boss z najnowszego rajdu Aberrus The Shadowed Crucible. Lecz zdobycie tego wyglądu będzie możliwe tylko z poziomu Mythic. Do 15 maja macie okazję na zakup dodatku Dragonflight, ponieważ trwa właśnie promocja, obniżając ceny dodatków nawet do 40%. W tym tygodniu, a dokładnie od dzisiaj do 17 maja, możecie zdobyć za darmo mounta o wartości około $1000 za oglądanie transmisji na żywo na Twitchu przez co najmniej 4 godziny. Także na swojego Twitcha zapraszam w czwartek o 17. Przypominam także o możliwości zdobycia Battle Peta z Twitch Prime'u i czas na odebranie tego peta macie do 25 maja. A tutaj majowy trading post, jakby jeszcze ktoś go nie widział. Na samym końcu standardowo, co nas czeka w nadchodzącym resecie. Już jutro pojawi się drugi sezon Dragonflight, a wraz z nim pojawią się zmiany w systemie Mythic Plusów w postaci nowych affixów oraz nowej rotacji dungeonów. W rotacji pojawi się Brackenhide Hollow, Halls of Infusion, Neltharus oraz Uldaman Legacy of Tyr z dodatku Dragonflight, Freehold oraz Underrot z Battle for Azeroth, Neltharion's Lair z Legionu oraz Vortex Pinnacle z Kataklizmu. I tak, wiem, że nie zrobiłem jeszcze wszystkich poradników, ale niestety dopadła mnie choroba i brak czasu plus niestety lenistwo. Zdarza się. Ale poradniki na dungeony w tym sezonie na 100% się pojawią. W tym tygodniu zacznę je wypuszczać, bo są one nagrane, tylko muszę je jeszcze zmontować. Wraz z nowym sezonem w Dragonflight do zdobycia będą rzecz jasna nowe mounty, jak na przykład ten z Keystone Mastera czy za Gladiatora w PvP. Otwarty zostanie także nowy raid Aberrus The Shadowed Crucible. Brawl PvP w tym tygodniu to Classic Asharan, rozpocznie się event na skirmiszowe areny oraz będzie jakiś festiwal balonów. Affixami w tym tygodniu będzie Tyrannical, Storming oraz Raging. World Bossem w tym tygodniu będzie Strunran oraz bodajże nowy World Boss Vakan and Golda, który jest w Zaralek Caverns. Jak się podobało, to zostaw suba, łapę do góry albo w dół, w zależności od tego, jak się podobało. No i zapraszam was na swoje social media z opisu. Trzymajcie się, hej!